Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku moich przygód z Japonii. Mamy dzisiaj dzień osiemnasty. Wow, to już dużo, to już dużo. Mamy dzień osiemnasty, jesteśmy w Osace. Dzisiaj wracamy do Yokohamy, ale na ten moment jesteśmy w autobusie, gdzie zabieram was na tutorial jeżdżenia autobusami w Japonii, bo jest to mega lokalsowa rzecz. Tu się bierze bilecik.
Siadaj, siadaj, bo to wiesz. A on ma sobie na taki sobie kod i go potem wrzucasz do automatu. Eee, teraz jedziemy, tam masz tabelkę, na razie płacimy dwieście czterdzieści jenów.
No.
I wchodzisz do autobusu tylnymi drzwiami, a wychodzisz przed nimi i płacisz przy wyjściu. Chyba że masz kartę, ale w tych busach nie działają te karty z telefonu, nie?
Mhm.
Jak masz kartę taką bank-, jak bankomatowa, no fizyczną, i przykładasz kartę i wychodząc przykładasz kartę i jest git. Wchodzisz tylnymi drzwiami, wychodzisz przed nimi.
Jadąc autobusem trzeba być mocno skupionym, bo Kacper mówi, że wszystkie przystanki są na żądanie, oprócz tych takich głównych, no to te takie poboczne, bardziej mniej, no to te takie bardziej poboczne, to wszystkie trzeba sobie samemu kliknąć. Tu jest przycisk, na, trzeba go nadusić i wtedy autobus się zatrzyma, idziemy do przednich drzwi i tam płacimy. No taki lokals-, lokalesowy ruch w sumie. Ziomek sobie jeździ na desce. Patrzcie, jaki grzeczny piesek sobie tutaj leży, słodki. A tam jest właściciel. Jeździ sobie na deskorolce. <laughs> O. <laughs> Nie widziałem nigdy, żeby ktoś tak z Shibą się obchodził, że jest tak odchowana. Zazwyczaj te psy wydawały się takie naburmuszone. No są słodkie i kochane, ale takie naburmuszone i chodziły w swoją drogę.
No, uparte to są takie psykoty, nie?
No, a tutaj taki kochany maluszek. Fajne, fajny experience. Dobrze zaczęty dzień. E, jesteśmy przy Osaka Castle. Idę wam pokazać, Osa-, jak to się nazywa po japońsku?
Osaka Jō.
Osaka Jō. Zobaczymy sobie, zwiedzimy trochę Osaki, bo ja nie widziałem takiej turystycznej, historycznej strony Osaki, jak byłem. Byłem tylko na melanżu w centrum i w Maid Cafe.
Bo to, bo to jest Osaka. To raczej jak ludzie przyjeżdżają zwiedzać, to raczej tak coś zobaczą, imprezka, coś, coś takiego. Nie, nie. Historyczna część, no to jedziesz w Kansai, to jedziesz do Kyoto, do Nary.
A no właśnie, bo Kyoto.
Nara była stolica.
Kyoto by było fajne do zwiedzenia, bo tam są te takie bramy.
Kyoto jest obok.
Mamy mocno ograniczony czas, bo jeszcze muszę dzisiaj wrócić do Yokohamy, a zapomniałem analoga z domu Kacpra, więc jestem gapą jak zwykle i muszę się po niego wrócić, co nam dodaje z dwie godziny, a raczej odejmuje z dwie godziny tripa, cała akcja.
No, nie da się czasem o wszystkim pamiętać, po prostu po tylu dniach nagrywania, dźwigania tego sprzętu wszędzie ze sobą i pamiętania o wszystkim. Po prostu wysiada mi czasem pamięć i zapominam o jakichś pierdołach, a że bardzo mi zależy na tym aparacie, bo mam tam mega ważne zdjęcia i wysyłanie go jakimś kurierem czy coś odpada, bo coś może mu się stać. I tak samo wczoraj skończyłem rolkę na Meihan, więc bardzo bym chciał ją wywołać jak najszybciej. No to muszę się po niego cofnąć, więc po prostu wrócę sobie na wieczór do Yokohamy. Nie ukrywam, że chciałem za dnia pojechać, żeby popatrzeć coś przez okno, ale przynajmniej popatrzymy po Osace coś. Kolejny Shiba Inu. Fajnie, bo tu dzisiaj jest taka pogoda, koniec lata w Polsce. Chmurki są takie, jakby miało zaraz padać i unosi się ten zapach w powietrzu, takiego, wiecie, podwórka po deszczu. No na pewno każdy z was kojarzy ten zapach i wam się kojarzy z taką nostalgią z dzieciństwa. czternaście stopni dzisiaj jest, także wynik niezły, a ja w kurtce i z całym plecakiem. Jak już zapomniałem tego aparatu, kurde, od Kacpra, to już mogłem plecaka też całego zapomnieć. Tu pani kręci TikToki albo coś, ale wchodzić do środka chyba nie będziemy.
Nie, nie ma sensu. Tam jest muzeum, w środku nie wygląda jakoś fajnie. To jest takie miejsce do zobaczenia z zewnątrz.
No.
Nie polecam.
Pozdrawiam widzowie spod zameczku w Osace. W takim miejscu, no tu już jest trochę spokojniej, ale nie ma gwary ludzi, dlatego zrobię tutaj sobie przystanek, bo łażenie z tym plecakiem <laughs> nie należy do najprostszych. Bardzo klimatyczne miejsce. Hoshi Yagura Turret, czyli, a raczej remains, czyli resztki. Czyli tutaj wieża stała.
No, ostatnio była jakaś na Polacy w Japonii, czy coś takiego, była jakaś drama.
Wow. No.
Zagorzały katolik napisał, że jak się jest w Japonii, to nie można wchodzić przez te bramy, bo się oddaje cześć innym bóstwom.
Wow.
<laughs>
Ładne to wszystko jest, co? Fajnie, że oni tą czerwień mają w swoich kolorach, we wszystkiego tak naprawdę. Czerwień, którą oni się posługują po prostu wszędzie, to jest coś cudownego. Czerwień to jest taki kolor, gdzie w krajobrazie go zawsze zobaczysz, bo zwraca mega na siebie uwagę. I oni tego używają właśnie w tych swoich świątyniach. No we wszystkim, co jest historyczne tutaj, zawiera bardzo dużo czerwieni i po prostu najzwyczajniej w świecie daje to taką estetyczną satysfakcję. Kurde, ale tu musi być ładnie w lato, jak są liście wszędzie.
Wiosna tu jest piękna, stary.
Albo wiosna, no.
Wiosna jest petarda, no.
Ty byłeś tu na wiosnę?
Tak. Ja się przeprowadziłem tu na wiosnę.
Ptaszory tu są. Sowy. To po środku to co jest? Nie wiem, co to jest. I wy też pewnie ledwo co widzicie, ale aha, one są przywiązane tutaj. Nie dość, że jest Shiba Inu spotting, trwa dalej, to trafiliśmy na bardzo rzadki okaz białej Shiby, całej białej Shiby.
Są rare. One w ogóle są, białe shiby są niewystawowe, bo one nie mają tych plamek.
Ale ona jest taka prawie biała cała, patrz.
Więc one jest...
Ale patrz, jaka piękna. O, hello.
Kawaii.
Śliczna jest. Ale patrzcie, jakie tu jest jedzenie. Ja ogólnie tu przyszedłem po te słodkie tam bread. Tak, no z czekoladą albo z wanilią i czekoladą. Czekolada and custard mix za pięćset jenów. To po to przyszedłem. Ale patrzcie na to, co tutaj jest. Oktopus. Mięsko. Tu takie szaszłyki. Kurde. O, tu się tak robi. Widzicie? I one wyglądają jak dziesięciojenówki. My bierzemy to, czyli miksa. Tak, tu jest miks. Wygląda to tak. Jest mięciutkie, bardzo świeżutkie.
Ładnie pachnie.
No, pięknie pachnie. I uwaga, przełamiemy sobie to i zobaczymy. O, dobra. Nie, nie wypływa nic, ale fajnie się rozerwało. Mmm. Taki bisz...
To jest taki pięćdziesiąt pięćdziesiąt, to nie jest zmieszane, tylko jest jedna część czekolada, druga...
Mhm. Taki biszkopcik mięciutki.
Smaczne.
Ja myślałem, że gołębie to są polskie zwierzęta. Może z Polski przyleciały, no, bo akurat zima jest przecież.
No wyglądają dosłownie jak te w Polsce, nie?
No.
Jakbym był stary na rynku w Krakowie się czuję.
Zróbmy Europejczyk event i błagam cię, chodźmy na kawę.
Bia biała event. Idziemy do Starbunia? Dobra, idziemy do Starbunia.
Chodźmy na sta- do Starbucksa. Boże, jak tęskniłem za dobrą kawą, naprawdę, powiem wam, że... Ale kurde, no to jest całkiem mało, jak na osiemnaście dni dwie kawy, a w domu piję po trzy dziennie.
I ja robię...
Je.
Warszawa mów.
Co?
Maczka, maczka.
Maczę będziesz pił? Fuj. Koleś pije maczę, nie?
Tak jest. El szef, el szefito.
Ja mam triple latte... Nie, triple espresso latte. Widzowie, jak ja za tym tęskniłem. Mm.
Teraz idziemy kupić labubu.
Pijemy maczę <laughs> pod Starbucksem. This is life. Jakby nastąpił kataklizm jakiś albo atak jądrowy i populacja tokijska, no generalnie populacja japońska musiałaby się skitrać w metrze, to w sumie całkiem sporo miejsca by mieli. U nas w Polsce jakbyśmy się do metra mieli skitrać, no to niewiele osób by się skitrało, ale tu w sumie też dużo więcej ludzi mieszka. Także może by nie było tak łatwo.
No w Tokio to jest cała Polska ponad.
No właśnie. Ale też tego metra mają tyle, że... Trochę jak Ginza to wygląda ogólnie. Tamta uliczka cała tak wzdłuż to wygląda jak Ginza.
Fragment Osaka Loop Line.
To?
Osaka lub One.
Czyli droga, na której kanżówy się ścigają. Czyli Hondy Civiki poprzerabiane na zapieprzanie po autostradzie, która jedzie wokół Osaki. To jest jedna z rzeczy, która mi się bardzo nie podoba, ale pokażę wam. Bo na pierwszy rzut oka wydaje się to mega, mega cute. Patrzcie na te pieseczki tutaj. Cudne maluszki. Kawaii, kawaii. Niby fajnie wszystko. Ale jak sobie pomyślicie, o, to koty?
Dobra, Shiba spotting. Są Shiby jakieś do kupienia?
No słodkie są te pieski.
Pół miliona taki piesek kosztuje.
Bardzo drogie są. A jest pokazane, jaki on będzie, jak będzie duży chyba. Pół miliona. To ile to złotych?
Eee, dwanaście, dwanaście koła, jakieś dwanaście sześć tysięcy on.
dziesięć tysięcy ponad. No. Wydaje się to super fajne, słodkie, jak tak na pierwszy rzut oka się podchodzi.
Nie no, nawet to się nie wydaje fajne, nie?
Ale kuźwa, stary, to jest trzymanie zwierząt w akwarium, nie?
Ogółem. Czy one tam mają, to jest klimatyzowane, oni teoretycznie te psy mają podobno wystarczająco spacerów, nie wszystko mają zapewnione i bla bla bla. Ale dla mnie nadal to jest
No nadal to jest sprzedawanie zwierzęcia po, przez witrynę, jak ubranie jakieś, albo stary zegarek, cokolwiek, jako taki martwy produkt.
chujowe po prostu. No. Tragiczne. No, mega, mega.
No to jest, to jest tak azjatycka rzecz po prostu.
Ale to nie tylko Japonia, właśnie w wielu miejscach to jest, no.
No, dlatego mówię, że azjatycka, bo Chińczycy, Koreańczycy na bank robią to samo. Gdzie jesteśmy?
Dotonbori.
Pozdro widzowie z Dotonbori.
Taką misję, że muszę sobie znaleźć.
Zbliżamy się do coraz bardziej zajawkowych miejsc Osaki, co widać właśnie po tych budyneczkach i sklepach.
Amemura.
Amenura?
Amemura.
Amemura?
Amerikamura. Amerikamura to znaczy American Village.
A, czyli to jest taki...
Wioska amerykańska to jest laid back miejscowa, dużo lumpów, dużo sklepów takich markowych, Stussy, Supreme i tak dalej, to wszystko jest tutaj.
No. Widać po ludziach, którzy się tu kręcą, że wyglądają... No luzacko, patrzcie nawet.
Zobacz, że stylówkowicze się.
No. Tak wyglądają japońscy stylowczykowie. Czyli to jest ten Triangle Park, gdzie jest muza, chillera i... Nawet nie wiem, do czego to porównać w Polsce.
O, stary, stary, ten chłop, ten chłop, który jest przed nami, ten taki, yy, co sobie siedzi z bordowym, on tu jest zawsze, zawsze jak tu jestem, on tu jest.
No. No. Tak?
Stary, on tu chyba mieszka, nie?
Ale klimat.
Ludzie jeżdżą na desce,
No.
tu ludzie skaczą schodki, no, tu ludzie skaczą schodki, są grindowane bariery.
Ale cygaretami pachnie. Smakowymi. No.
I się pije piwo i jara szlugi.
Dokładnie tak. I je takoyaki stamtąd, bardzo dobre takoyaki są. Jadłeś takoyaki?
Jadłem, a gdzie jest piwo? No dobra, to czas na jakiś day drinking o piętnastej, żeby dopełnić Japan Experience'u. To musimy strzelić to piwko tutaj, no. Mamy piwo, mamy Triangle Park.
Tu jest, no człowieku, jest Triangle Park, trzeba otwierać.
Już?
A na górze tutaj jest w ogóle klub, który się nazywa Triangle.
No.
I tam mają stary e, taki rooftop, ale to nie jest taki rooftop bar, taki fancy, tylko taki rooftop bar z Peluna.
No.
I mają tam jacuzzi stary na tym rooftop barze i robią tam takie, wiesz, rapowe barbecue na przykład w ciągu dnia, zajawkowe miejsce.
Sztos.
I niżej jest piętro i tam na przykład gra klubowa muzyczka, a na, wyżej na piętrze, na, na tym rooftopie jest rapowa imprezka i grill, nie?
Dobra widzowie, dopełniamy tradycji, jesteśmy na Triangle Parku i odpalamy Asahi.
Kampai.
Kabaj. Wow. Stylowczyki i klimaciarze, co? Czyli tak w skrócie to jest miejsce, gdzie się nosi szerokie spodnie, pije piwo, pali papierosy i jeździ na desce głównie, jak się jest Japończykiem.
I je takoyaki.
I je takoyaki. Ale w Polsce takie miejsce byłoby groźne i mało przyjazne, takie family friendly. A tutaj patrz, pani sobie z córeczką przyszła na takoyaki i nie ma problemu. Jakiś ziomek idzie stary, jakie ma buty. What the fuck? W takich miejscach picie piwa o piętnastej jest jeszcze piękniejsze. Tą markę na pewno wielu z was kojarzy, samochodziarzy, Liberty Walk. No i ta marka po części poszła mocno w streetwear. I wiecie, w bycie taką marką modową, nie tylko samochodową. No i mają swoje sklepy w różnych miejscach. Jest to jeden właśnie z takich sklepów, gdzie można kupić ciuchy, których mają naprawdę sporo w ofercie. No to już jest taki legitny brand ubraniowy. I też są samochodziarskie i skate'owe, tak jak deski. Kierowniczki, o właśnie. O, ta fajna. Tak mi się wydaje, że to jest jedna z takich marek samochodziarskich, które przeszły do mainstreamu, takiego ogólnego. Eee, kojarzą to ludzie nie tylko związani z motoryzacją, a ci, co chociaż troszeczkę kojarzą motoryzację, to wiedzą, czym Liberty Walk jest. O, i tu mamy Stussy. I nie wiem, o co chodzi, ale do Bape'a, do Supreme i do Stussy są ogromne kolejki. Chciałem sobie tylko t-shirt kupić jakiś, bo nie mam już czystych, a nie zdążę prania zrobić. Więc jeżeli nie kupię sobie t-shirtu, będę musiał w brudnym łazić. Kacper nas zabiera znowu na jedzonko. Szaszłyczki, czyli to, co lubię.
Co jest? Czemu on tak krzyczy? Czemu on tak krzyczał?
No tak jest, tak, tak robią. Kiedyś chyba kosztowało trzysta jenów wszystko. Potem podnieśli do trzysta trzydzieści, teraz trzysta dziewięćdziesiąt, jakoś tak.
No.
Chyba kiedyś było za trzysta i ogólnie jak podnieśli raz ceny, to był pierwszy raz od wielu, wielu lat, jakoś tam dziesięć, dwadzieścia, coś takiego i był ostry hejt na to.
No.
Ale no niestety gospodarka to jest jaka jest.
To jedzonko jest podawane tutaj, w takich szaszłyczkach. To jest taki słodko-kwaśny, ostry sosik w panierce.
Arigato.
Tu też w sosie. No i takie mięsko z grilla po prostu. Ale ono jest dobrze dosmażone. Często jest średnio dosmażone. Tak krzyczą, jak ktoś wchodzi właśnie.
O człowieku pewnie.
Zastawa zrobiona. Meatballsy w ogóle z kurczaka. Ja sobie spróbuję tego. Zajebiste. Najedzeni zbliżamy się w stronę stacji, bo niestety, ale trzeba już się zawijać, bo Kacper jest umówiony na później, a ja muszę wracać do Yokohamy. Zaczyna się tutaj nocne życie bardziej i wygląda to coraz ładniej. Myślę, że jeszcze trochę ciemniej by się zrobiło, już w ogóle by był cyberpunk taki tokijski, znaczy japoński. Niestety, ale może jeszcze będzie okazja na powrót do Osaki. Na ten moment <laughs> musimy pocisnąć do Yokohamy z powrotem.
Nara. Do Nary jedzie.
To, to jest do Nary?
No.
Tak właśnie myślałem, bo są jelonki. W Narze są te cudne jelonki, które można nakarmić, bo one się tak kłaniają i proszą o jedzonko. I one sobie chodzą normalnie po ulicy wszędzie i można je wszędzie spotkać. Dlatego są głównym jakby ikoną miejscowości Nara, która jest no dosłownie pod Osaką. Mamy tutaj spocika przy okienku, tylko że jest noc, więc niewiele zobaczymy. Mamy to, jesteśmy. Dotarliśmy. Więc jest git. Widzowie, wiecie, za co tu się płaci? Tak trzysta złotych za dwie godziny jazdy. Za to. Za ten podłokietnik właśnie. To jest taki detal. Tak zmienia całą, całą pozycję siedzenia. Tak się jedzie. Tak, jak luziak. Widzimy się niebawem. Uda nam się może zobaczyć, jak wygląda Shinkansen od przodu. Bo wyglądają zajebiście, patrzcie. Wyglądają jak węże. Chociaż nie, chyba się nie uda. O, uda się. No kurde. Ten front jest tak stylowy, wygląda jak wąż, jest tak agresywny, że jak na niego patrzę, to aż się boję. Dobra widzowie, jestem w swojej celi ukochanej. Zmontowałem ten film. Trochę się spieszyłem, bo nie wiedziałem, ile będę miał czasu, ale udało się. Także dzięki wszystkim za oglądanie i widzimy się jutro. Peace!